Jesteś już po tych kolejnych kilkudziesięciu występach z zespołem, już tak czujesz, że jesteś na tym właściwym torze i teraz już tak osiadłeś, oklapłeś i jest...
Nie, nie oklapłem, nie oklapłem, nie osiadłem.
Czy gonisz króliczka nadal?
No każdy koncert jest wyjątkowy dla mnie i jakby nie ma koncertów takich, przy których są odcinane kupony czy coś takiego. Każdy naprawdę wymaga dużo, dużo, dużo skupienia, ale po części też pojawia się już trochę takiego luzu. No ja już trochę poznałem teraz muzycznie chłopaków, w sensie od kuchni muzycznie, no bo co innego jest słuchać, a co innego jest grać.
I jeździć tym samym busem.
I jeździć tym samym busem, chociaż busem mi się zdarzało, bo jeździłem już za bajtla wielokrotnie. Czasem właśnie jeżdżąc tym busem wspominamy, jak jeździliśmy innymi <laughs> środkami transportu kiedyś. No ogólnie jest okej, ogólnie jest fajnie, no jest bardzo fajna atmosfera. No.